Nie bez powodu utwór Bloodstream służy za muzyczną zachętę do przeczytania recenzji najnowszego uncelkowego patronatu. Cytując waszego ulubionego recenzenta, Krzysztof Bochus ma taki dar, że często jednym zdaniem potrafi wyrazić więcej niż ktoś inny dziesięcioma stronami. No to zestawiając to z uncelkowym darem do opasłych, acz do bólu szczerych i absolutnie wyjątkowych recenzji o czytanych książkach, można nabrać się przekonania, że panowie dobrali się na zasadzie przeciwieństw. Ale jak to działa, proszę państwa? Pan Krzysztof bawi Uncelka nawet jednym drobnym wtrętem, a jak wiadomo, Uncelek bawi nas każdym jednym zdaniem. Do tego uncelkowy znak jakości podparty oceną dziesięć na dziesięć, a to już mówi samo przez się. Krzysztof Bochus i Czarna krew od Skarpy Warszawskiej poleca się do czytania, najlepiej natychmiast, a pyszna, świeża, no i jeszcze gorąca recenzja czeka na Was na uncelkowym profilu. Przecież kto ma wiedzieć, ten wie, bursztynek nie patronuje złym książkom.